Pani Przewodnicząca, Pani Komisarz, Szanowni Państwo. pięćdziesiąt dziewięć procent populacji na Haiti żyje w skrajnym ubóstwie. siedemdziesiąt procent haitańskich dzieci nie uczęszcza do szkoły. Nadal powszechną praktyką na Haiti jest restawek. W ubiegłej kadencji przyjęliśmy rezolucję w obronie tych dzieci, które poddawane są współczesnej formie niewolnictwa. Teraz wracamy z kolejną rezolucją o Haiti, a sytuacja tam jest jeszcze bardziej dramatyczna. Wzrost przemocy, porwania, gwałty, zabójstwa, masakry, których dopuszczają się uzbrojone gangi działające całkowicie bezkarnie. Tylko wiarygodny, przejrzysty i transparentny proces wyborczy może przezwyciężyć kryzys polityczny na Haiti. Unia przyznała środko, środki finansowe na wsparcie dla najsłabszych na Haiti, ale powinniśmy zadbać o to, by ta pomoc trafiła do tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Dlatego uważam za zasadne sporządzenie sprawozdania przez Europejski Trybunał Obrachunkowy o wydawaniu środków unijnych na Haiti, zwłaszcza w kontekście zarzutów o korupcję. Dziękuję bardzo.